Usuńmy na początek niewymierność z mianownika. Pomnóżmy w tym celu cały ułamek przez pierwiastek z dwóch podzielić przez pierwiastek z dwóch. Po wymnożeniu w liczniku otrzymamy sześć pierwiastek z dwóch odjąć trzy razy pierwiastek z czterech. Pierwiastek z czterech to jest dwa, więc zapiszę tutaj trzy razy dwa. Natomiast w mianowniku otrzymamy dwa razy dwa. Wracamy do licznika. Tutaj mamy tak sześć pierwiastek z dwóch, odjąć sześć i podzielić przez cztery. Zauważmy, że w liczniku tego ułamka w działaniu występuje powtarzająca się szóstka, więc warto tą szóstkę wyłączyć jako wspólny czynnik przed nawias, a do nawiasu wstawiamy to, co stało przy szóstce, czyli pierwiastek z dwóch, znak minus oraz jedynka. Ta jedynka bierze się stąd, e, dokładnie stąd, jakbyśmy wymnożyli po prostu sześć przez jeden. Gdybyśmy nie zapisali tej minus jedynki, no to w ten sposób zmienilibyśmy wynik tego działania, nie? Bo po wymnożeniu nawiasu przez sześć musimy z powrotem otrzymać wyrażenie, które mamy w liczniku. Teraz możemy czwórkę i szóstkę skrócić przez dwa. Zostaje nam taki ułamek z przodu i pierwiastek z dwóch, pierwiastek z dwóch odjąć jeden. No i teraz ten wynik będziemy przybliżali. trzy drugie przepiszę. Pierwiastek z dwóch zapiszę jako jeden przecinek cztery odjąć jeden. To jest zero przecinek cztery. Tutaj skracam. trzy razy zero przecinek dwa to zero przecinek sześć.